Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Wróciłem już z urlopu, więc nadrobimy trochę te zaległości. Pierwsza paczuszka, która do mnie przyszła, trochę śmiesznie zapakowana, bo jakby w takim, taki worek. Nie wiem, jak to nazwać, ale zobaczymy sobie, co jest w środku. Dajcie znać, jak u was wakacje mijają, czy gdzieś byliście, czy gdzieś będziecie jechać, jak idzie wam zbieranie kart, czy domykacie kolekcję, czy jednak stoicie w miejscu z tym wszystkim i odpuściliście sobie. Na razie no, jest taki typowy sezon ogórkowy, temu ile się da, chcę nadrobić, zamknąć tę kolekcję i tym podobne rzeczy. No i dobra, i zobaczymy, co tu jest. A jest tu trochę przyjemnych kart, z tego co wiem. Fajne woreczki. Dobra. Pierwsze co, to jest na pewno coś, czego na razie nie będę otwierać. A jest to box, się troszkę wgniótł niestety. Zamknięty box y, y, ze Stambułu dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tutaj jest trzydzieści ekskluzywnych kart, piętnaście Manchesteru City i piętnaście kart y, Interu Mediolan. Niech na razie sobie leży, może kiedyś to otworzymy sobie, a jak nie, to po prostu będzie leżeć. Dobra. I tutaj mamy jeszcze parę kart. Mamy tutaj tak. Kartę Ronaldo Nazario, którą wygrałem chyba w nie breaku, tylko w, w, w rezie. Fenomeno. Mega fajna karta i widzę, że jednej karty na pewno już będzie brakować. Messi miał jeszcze przyjść. Nie mówcie, że ten David Villa jest tak porysowany. No lipa, nie wiem, będę musiał napisać, o co tu chodzi, bo ono są w, ten stan jest ogólnie mega słaby. No nie wiem, dowiem się. Dajcie znać, co sądzicie o tych dwóch kartach, a ja się dowiem, o co chodzi z tym Dawidem Villą i o co chodzi z brakiem Messiego. Messi pewnie jeszcze nie doszedł, albo po prostu dojdzie w późniejszym terminie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. Zapraszam was na grupę na Facebooku. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, siemaneczko i cześć!